DIF Broker Anna Dąbrowska, jedenastego marca, zapraszam. Prezentowany materiał nie stanowi rekomendacji. Każde inwestowanie związane jest z ryzykiem inwestycyjnym. Cofnijmy się raz jeszcze, już dawno tego nie robiłam, wstecz. To jest NASDAQ lata dziewięćdziesiąte i widoczna tutaj bańka na spółkach technologicznych. I mieliśmy sytuację dość analogiczną do tego, co się dzieje teraz. Czyli tutaj przez wiele lat notowania notowały wzrosty, znajdowały się w kanale wzrostowym, czyli wzrosty były ograniczone kanałem, gdzie ilekroć notowania odwiedziły ten poziom wsparcia czy oporu, to zachowywały się odpowiednio, odbijając lub cofając. Natomiast tutaj pod koniec lat dziewięćdziesiątych wzrost był tak silny, że przełamał ten kanał i po rocznej konsolidacji w takim kanale na górze już przełamanego kanału, po tej takiej konsolidacji y, nastąpiło wybicie i już taki finał, można powiedzieć, gdzie w ciągu dwudziestu tygodni indeks zdołał wzrosnąć aż siedemdziesiąt procent, czyli to był taki ostatni euforyczny ruch do góry, tak? I później to już był krach. Teraz pytanie, czy będziemy mieli powtórkę, czy też nie, ale tego nie wie na pewno nikt, jak będzie, natomiast widzimy pewne analogie, tak? Czyli tutaj mamy NASDAQ, yy, tu tym razem nie jest tutaj namalowany kanał, tylko jego górne ograniczenie. W każdym razie przez ostatnie dziesięć lat NASDAQ też znajdował się w takim kanale wzrostowym, tu jest tylko jego górne ograniczenie, czyli ilekroć narysowane są raz, ilekroć notowania dochodziły do poziomu oporu, mieliśmy korektę, tak? Wielokrotnie testowany poziom, to jest wykres logarytmiczny. Jeśli ktoś by sobie chciał zmienić, to trzeba zmienić skalę z wykresu na y, skalę logarytmiczną, żeby to mieć taki sam widok, jak ja tutaj mam na Nasdaqu. I, y, i, i właśnie, i na skutek wzrostu z zeszłego roku ten poziom oporu został przełamany i to jest zaznaczone tutaj to na zielono. Było to w lipcu zeszłego roku, tak? I od tego czasu notowania tutaj znajdują się, cały czas y, wzrastają. I zobaczmy teraz to w zbliżeniu, zmienię to samo ujęcie, już tylko ten różowy mały kanał, który znajduje się już po przełamaniu tego kanału z okresu dziesięciu lat.
I tak, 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 to jest to. I notowania znajdują się w tutaj tym różowym kanale, czyli mamy wzrost, korekta, służy to jako wsparcie. Ostatnio mieliśmy nawet przełamanie tego kanału, to już była taka mm, euforia, nawet tutaj zadawałam pytania, czy to już teraz przebijamy ten poziom i tak idziemy szybciej niż w dwa tysiące roku, ale nie, to była tylko, jakby można powiedzieć, zmyłka, cofnięcie, korekta z tego. Teraz jest pytanie. Dla osób, które chciałyby uczestniczyć w takim ewentualnym ruchu wzrostowym, taka korekta jest idealna, dlatego że trudno zajmować było pozycję tutaj, dlatego że no, jeśli ktoś by wszedł tutaj, to jakby nie daje miejsca na potencjalną korektę, czyli trudno ustawić zlecenie stop loss. Także to, że mamy na Nasdaqu korektę, ona sięgnęła już teraz jedenaście procent, czyli możemy nazwać, że to jest korekta, gdy spadki sięgną dziesięć procent, to jest, to jest zdrowe, tak? To wyprowadza z terenów wykupionych, troszkę uspokaja wszelkie wskaźniki do rejonów bardziej neutralnych. I mówiłam, że idealnie by było, gdyby notowania cofnęły tutaj do dolnego ograniczenia kanału, byłoby to tak zwany setup. Jeśli byłoby tutaj odbicie, to można by wejść w tą pozycję. Tylko pytanie, czy notowania w ogóle tam dojdą. Póki co znajdują się w połowie tego kanału. Narysowałam tutaj linię na zielono. Połowa tego kanału mniej więcej i wychodzi to też, że tutaj ta cena respektowała do tej pory gdzieś tam, czyli tutaj były szczyty, były jakieś odbicia, cena zatrzymywała się na tym poziomie, czyli można powiedzieć, że jest to poziom prawdziwy, nie gdzieś tam w powietrzu, tylko ta taka linia wsparcia jest. Jakby nie było, notowania tutaj przez kilka dni, to są świeczki dniowe, znajdowały się, zamroziły się na tym poziomie i mamy tutaj teraz odbicie. Notowania w dalszym ciągu znajdują się pod tą linią spadkową, krótką na wykresie dniowym. Pytanie, czy to jest to, czy to jest ten setup do spekulacyjnego zajęcia długich pozycji na dalszą kontynuację, jak to się mówi z angielskiego blow off top, czy będzie to realne, czy nie. Ryzyko jest przeogromne. Jeśli ktoś by chciał spekulować w ten sposób, to stop loss musi być absolutnie ustawiony pod dołkami. No i, i, i tak, i, i, bo nie wiadomo, czy będziemy mieli szansę na niższe poziomy na Nasdaqu, tak? Także trzeba mieć to na uwadze. Jeśli tak, to super, ale może niekoniecznie. Tym bardziej, że S P pięćset długo nie myśli, czyli miał krótką korektę, odbił się po prostu od swojego kanału tutaj dolnego ograniczenia i już notuje wzrosty, a Nasz Dow Jones to w ogóle znajduje się po raz kolejny dzień, ma rekord, szczyt wszechczasów. Także, także tak to wygląda. Dow Jones najładniej wygląda z tych wszystkich indeksów. On zawsze był raczej z tyłu, a teraz jest z przodu. Bardzo Dow Jones jest zawsze podobny da, do DAX-u niemieckiego, czyli widzimy tutaj przełamanie, odbicie od tej linii niebieskiej, linii trendu wzrostowego i mamy zdecydowane wzrosty na, na giełdzie niemieckiej. Nawiązując do y, mojego wywiadu wczorajszego z Paulem Pinto, przejdę tutaj na chwilkę do surowców i tutaj pan Andrzej zapytał o kilka E T F-ów, które by odzwierciedlały kukurydzę, pszenicę. No to zobaczmy to. Tutaj mamy wykres ciągły kontraktu futures na kukurydzę i widzimy, że licząc od dołka tutaj z dwa tysiące mamy wzrosty rzędu do ceny bieżącej siedemdziesiąt sześć procent. Jeśli weźmiemy wykres E T F-u Corn, to on od tego dołka ma ledwo czterdzieści sześć procent. Czyli widzimy, że coś naśladuje, ale niekoniecznie idealnie. Dzieje się tak dlatego, przynajmniej ja nie mogłam znaleźć takiego E T F-u na kukurydzę, który ma w sobie akcje. Czyli ten E T F ma kontrakty futures, to jest największy problem z E T F-ami na surowce i ma te contango, tak? Czyli kontrakty terminowe są rolowane i przez to kupujemy je po innej cenie i to są, to jest wszystko wrzucane w koszty. Nie jest to fajne, nie jest to komfortowe. Dużo lepiej by to kontrolować samemu. Czyli weźmy tutaj, wpiszmy sobie jakiś, poszukajmy, co byśmy mogli kupić. Zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy. Corn, chwileczkę, corn, jeszcze raz. Mamy szereg kontraktów terminowych na, na kukurydzę. To zobaczmy, co by się działo, gdybyśmy kupili taką, taki kontrakt futures. I tak, kontrakt futures da nam, my, my wtedy panujemy nad tym, nikt nie będzie nam rolował tego kontraktu. Jeśli kontrakt wygaśnie, to po prostu wygaśnie, a wygasa on w grudniu dwa tysiące dwudziestego, dwa tysiące dwudziestego drugiego, czyli całkiem duży czas. Wartość nominalna takiej transakcji dwadzieścia dwa tysiące, czyli nasze zyski, straty będą liczone od tej wartości nominalnej i z tym trzeba się liczyć. Trzeba mieć potrzebny depozyt na otwarcie takiej pozycji tysiąc trzysta.
Natomiast warto mieć dużo więcej, dlatego że to jest inwestowanie z dźwignią, zyski, straty naliczane są od dwudziestu dwóch tysięcy, czyli nie chcemy, je-, jeśli fluktuacja będzie ceny, żeby zajęło nam pozycję, ale sam raz na, zarówno na kukurydzę, jak i na pszenicę nie są to duże ilości nominalne takiego kontraktu. Lecz na kukurydzę jest to dwadzieścia dwa tysiące, na pszenicę jest to trzydzieści tysięcy. Wiele innych kontraktów futures ma dużo większą wartość nominalną, typu sto tysięcy, sto pięćdziesiąt tysięcy i to już jest faktycznie zabawa na, na, na grube stawki. Natomiast tutaj nie są to takie duże stawki i chyba lepiej by było zawrzeć bezpośrednio na futures z jakimś dłuższym terminem, niż bawić się w E T F-y, które nie do końca kontrolujemy. Koszty w zasadzie też mamy wtedy ekspozycję na te, na te futures, tylko że pośrednio tego nie widzimy, więc po co, po co w ogóle się w to bawić? Czyli wheat tak samo, pszenica też, jak sprawdzałam wyniki, to nie tak dobrze odzwierciedla jak, czyli tutaj mamy już lepiej, ale też nie, nie tak dobrze, czyli tutaj mamy wzrost trzydzieści siedem procent na futuresie bezpośrednio, a E T F dwadzieścia dziewięć procent, no lepiej, ale to zależy, to w różnych czasach jest różnie, jesteśmy zdani na, na łaskę i niełaskę tego kontanga i rolowania. Okay? Czyli tutaj raczej bym pomyślała o kontrakcie futures i mamy wszystkie tematy rolowania i, i contango z głowy. Innym pomysłem tutaj pana Andrzeja było poszukanie E T F-ów na nawozy dla agrykultury, agry, <laughs> dla rolnictwa powiedzmy. I tutaj znalazłam taki bardzo ciekawy, powiedziałabym, E T F. Ciekawy dlatego, że właśnie on inwestuje w akcje. Zapewne jest więcej takich E T F-ów, trzeba po prostu poszukać. Ja dzisiaj znalazłam sam raz taki. Tutaj ma ticker M O O. Jest to Global Agriculture i on ma w sobie akcje, nie futures. I wiele z tych akcji jest właśnie na wspomniane nawozy dla rolnictwa. Także to jest ciekawy E T F, takich trzeba szukać, który ma akcje w sobie, a nie, a nie właśnie te, a nie futuresy, nie? Okej, co dalej, co dalej? Dalej, yy, jeśli chodzi o ropa, ropę, ropa tutaj znajduje się w dalszym ciągu ponad y, tym poziomem oporu. Teraz ten poziom tak naprawdę jest wsparcia. Ja już mogę dać mu inny kolor, żeby tutaj nie straszyć y, takim a, kolorem. Zobaczymy, czy się zmieniło. Nie zmieniło. Zmienię potem. Czyli y, ropa y, wzrosty, a w ogóle jeszcze zanim y, troszkę się cofnę do giełdy, bo z tym Nasdaqiem i z giełdą, proszę zobaczyć, ten temat, który straszy, oprocentowanie obligacji. Wczoraj była aukcja obligacji, przebiegła ona pomyślnie, czyli znaleźli się kupujący, z pewnością to był Fed.
I oprocentowanie nawet gwałtownie spadło, czyli mamy jeden przecinek cztery, sytuacja wydaje się pod kontrolą przynajmniej teraz i także to towarzyszy spad, dolar spada, tak? No tu jest spadki. Giełda lubi właśnie taką sytuację, że oprocentowanie jest pod kontrolą, dolar też jest pod kontrolą, czyli mamy taką właśnie sytuację, czyli dolar zatrzymał się tutaj na pierwszym poziomie oporu, no tu jest spadki, także nie ma, nie ma tutaj paniki. Dobrze, czyli to była taka jeszcze dygresja do, do giełdy. Jeśli chodzi o metale szlachetne, to srebro. Bawiłam się tutaj dzisiaj w różne rzeczy na srebrze i na złocie, żeby znaleźć tutaj jakieś, jakąś logikę. I tak, patrząc, zobaczmy, jak zupełnie inaczej zachowywało się srebro i złoto przez, na przykład przez pandemię. Srebro zanotowało spadek poniżej tutaj poziomów swoich y, historycznych, tak? Czyli miało kolejne dno, dno niewidziane tutaj od dawien dawna. Ostatni raz takie poziomy jak w czasie zeszłego roku marca były widziane dwa tysiące dziewiąty rok, czyli te notowania bardzo zanurkowały w dół. Mierząc wzrost od tego dołku z marca, to notowania srebra sięgnęły procentowo, korekta sięgnęła trzydzieści osiem procent i póki co notowania nie schodzą poniżej, czyli to jest teraz kluczowy poziom, to jest poziom tego podwójnego dnia na fajnym poziomie z Fibonacciego trzydzieści osiem procent. Notowania teraz przełamały tą linię trendu wzrostowego, co jest niepokojące bez dwóch zdań, ale szybko wracają, tak? Czyli jeśli tak się to się utrzyma, to te przełamanie nie będzie przełamaniem, tylko będzie odbiciem. Um, nie jesteśmy, nie możemy przewidzieć, co to dokładnie się stanie, bo może teraz odbije właśnie z tego poziomu i będą notowania szły w dół. Zobaczymy to dopiero, jak pozamykają się tutaj świeczki. W każdym razie proszę pamiętać, że zobaczmy to w długim terminie. Srebro doszło do poziomu oporu tutaj, to było mi kiedy? W sierpniu. Nastąpiła korekta, powrót, tak? Ostatnio przełamaliśmy nawet ten poziom i następuje naturalna korekta, także to nie jest nic alarmującego dla srebra. Jeśli tu nastąpią spadki teraz, to poziom wsparcia jest dwadzieścia dwa pięćset. Jeśli chodzi o złoto, złoto znajduje się w tym, o, omówmy to, co się działo w czasie marca dwa tysiące dwudziestego.
Spadki sięgnęły tylko do tego poziomu tutaj, nie zanotowały żadnego nowego dołka, tak jak w przypadku srebra, czyli kompletnie inna sytuacja, tak? Jeśli zmierzymy procentowo, gdzie sięgnęła ta nasza korekta aktualna, od marca, to sięgnęła aż trzydzieści, sześćdziesiąt jeden procent. To jest poziom też Fibonacciego, czyli bardzo dużo. A skoro, jeśli inaczej to zmierzymy, od dołka w ogóle na wykresie, który jest widoczny, na, najdalszego dołka, to będzie to trzydzieści osiem procent. trzydzieści osiem jest mocnym poziomem Fibonacciego, tak? Ale zostawmy ten Fibonacci z boku. Teraz kluczowe rzeczy są inne, czyli mamy przełam tutaj odbicie od kanału spadkowego, co jest normalne, mo-, można by się spodziewać takiego odbicia. Nie wiadomo, czy to jest tylko trading i odbicie korekcyjne, czy tutaj pojawi się większe momentum do czegoś więcej. I rysuje się też nam linia taka wsparcia, tak? Ona jest tak troszkę położona, jak na mój gust, za bardzo poziomo. Ale no niech jej będzie. Jest to, jest to jakaś linia, jest to jakiś poziom. Także złoto, ceny są niskie, to nie ulega wątpliwości, czyli z poziomów fundamentalnych ceny są dobre, natomiast z punktu widzenia momentum technicznego tego jeszcze nie widać. Musiałoby się tutaj pojawić większe euforia, świeczki, już nie mówiąc o tym poziomie tutaj tysiąc osiemset sześćdziesiąt cztery, jeśli on zostanie pokonany, to faktycznie będziemy widzieć, że coś się, coś się ruszyło. Póki co tego, tego jeszcze nie ma. Także metale szlachetne w dalszym ciągu korekta i gdzieś tam sytuacja jest niepewna i giełdy Nasdaq w szczególności. Obserwujmy, czy to, czy co, jak to się dalej rozegra, tak? Bo korekty stwarzają okazję, bo jest moment wejścia, ryzyko jest zawsze i, i zobaczymy, czy taki scenariusz będzie się realizował. Dziękuję za uwagę. Zapraszam do pozostawiania komentarzy, lajki, jeśli materiał się podoba. Dziękuję bardzo za uwagę. Do usłyszenia. Pozdrawiam.